Witam w pierwszym odcinku z serii, w której będę prezentować pojazdy militarne z poszczególnych krajów. Na początek zajmę się Szwecją, która zaprojektowała wiele pojazdów niekoniecznie znanych u nas. Zapraszam do oglądania. Stridsvagn 103 był jedynym czołgiem podstawowym pozbawionym wieży. Pracę nad nim rozpoczęto pod koniec lat 50. Uzbrojono go w armatę kaliber 105 mm, zamontowaną w kadłubie i wyposażoną w automat ładujący. Z powodu braku stabilizatora czołgiem nie można było strzelać podczas ruchu. Posiadał on dwa rodzaje napędu. Turbina używana była podczas jazdy w terenie, a silnik diesla w momencie celowania i niewielkich zmian położenia. Czołgi te służyły do 1997, wyłącznie w Szwecji, nigdy nie trafiając na żaden front. Bandvagn 206. Gąsienicowy, przegubowy transporter doskonale radzący sobie w głębokich śniegach i torfowiskach Skandynawii. Jego prędkość maksymalna to 52 km na godzinę, która podczas pływania zmniejsza się do 5 km na godzinę. Transporter skręca poprzez zginanie się za pomocą sprzęgłu i hydraulicznych siłowników. Znajdujący się między sekcjami zawias umożliwia wysoki zakres wychyleń wagonów, a także służy do przenoszenia napędu. Silnik 2.8 z Forda połączono z automatyczną skrzynią biegów Mercedesa. Wagony są nierozłączalne i pomieszczą nawet 17 pasażerów. Pansarbandvagn 302. Gąsienicowy transporter opancerzony wzorowany na amerykańskim M113, jednak posiadający bardziej zaokrąglony kadłub wykonany ze stali spawanej. Pomieści 3 członków załogi i 8 desantowców. Stalowy pancerz 23 mm posiadał zwiększoną efektywność dzięki kątowi nachylenia płyty czołowej i krzywiźnie. Pojazd posiadał 6 wyrzutni granatów dymnych i 2 wyrzutnie flar. Uzbrojeniem była automatyczna armata Hispano-Suiza 20 mm. Działa te pozyskiwano z rozbrojonych samolotów Saab 29. Lekka konstrukcja pojazdu była przystosowana do błotnistych i śnieżnych warunków, z małym naciskiem na podłoże i stosunkiem mocy do masy. Pansarvarnsrobotbandvagn 551, niszczyciel czołgów z lat 80. osadzony na podwoziu IKV-102. Za jego uzbrojenie służy wyrzutnia pocisków BGM-71 TOW. Załoga pojazdu składa się z kierowcy, strzelca, ładowacza i dowódcy. Podczas przechodzenia pojazdu do pozycji bojowej otwierają się drzwi, a wyrzutnia pocisków podnoszona jest na dach, co pozbawia ochrony strzelca i ładowacza. Silnik i skrzynię biegów przejęto z Bandvagn 206. CV90. Wielozadaniowy pojazd występujący najpowszechniej w roli bojowego wozu piechoty. Wieżę pojazdu wyposażono w armatę Bofors 40 mm lub Bushmaster 3 kaliber 35 mm.
Pancerz zapewnia ochronę przed pociskami przeciwpancernymi do kalibru nawet 30 mm. Poza dowódcą, kierowcą i działonowym wóz pomieści 8 desantowców, którzy wychodzą przez hydrauliczną rampę z tyłu. Standardowym wyposażeniem jest system ochrony przeciw NBC, detektor chemiczny, filtr pochłaniający ciepło i termowizjery. Specjalny system umożliwia regulację gąsienic bez potrzeby opuszczania pojazdu. Na bazie BWP powstały lekkie czołgi, działa samobieżne czy czołgi saperskie. CV90 trafił na eksport do reszty krajów nordyckich, Holandii, Szwajcarii. Sprawdził się bojowo w Afganistanie i został bazą dla polskiego demonstratora technologicznego PL-01 Concept. Volvo C303, lekki samochód terenowy z lat 60., powstały jako alternatywa dla Pinzgauera. Potrafi przewieźć 6 żołnierzy lub 900 kg ładunku. C303 wyposażono w rozdzielnię napędu 4x4 i stosunkowo mocne nagrzewnice na potrzeby surowego klimatu Szwecji. Istnieje wiele wariantów samochodu jak karetki, wozy dowódcze, łącznościowe, wielozadaniowe. Pojazdy w konfiguracji trzyosiowej występują pod oznaczeniem C304. Wykonano 8000 sztuk samochodu także na użytek cywilny. Volvo FMX. Ciężka ciężarówka występująca w wariantach 4, 6, 8 i 10-kołowych. Wojskowe FMX-y przeznaczono do transportowania żołnierzy, zaopatrzenia, przeróżnych nadwozi i zabudow specjalnych. Kabina posiada właz dachowy przydatny podczas ewakuacji, obserwacji i prowadzenia ognia. Elementy podwozia i układy napędowe nie różnią się od tych z pojazdów cywilnych. Z powodu logistycznego przeznaczenia FMX-om brakuje zdolności w trudnym terenie. Na potrzeby pola walki kabinę można dopancerzyć. Producent oferuje wariant 8x8H do załadunku lub rozładunku platform albo kontenerów, co pojazdowi zajmuje 30 sekund. Terrangbil M42KP, transporter opancerzony będący owocem współpracy Scanii i Volvo. Jego ładowność wynosi 2 tony lub 16 żołnierzy. Szczeliny po bokach nadwozia i w drzwiach umożliwiały prowadzenie ognia przez załogę. Z powodu sylwetki pojazd przezywano trumną, a kierowcom oferowała podobny do niej komfort. Skarżyli się oni na obolałe kciuki, brak synchronizacji skrzyni biegów i serwa hamulców, co nie zmienia faktu, że M42KP sprawdziły się podczas misji ONZ w Kongo, gdzie poza Szwedami używała ich Irlandia i Indie. Infanterinkanonvagn 91, zimnowojenny niszczyciel czołgów wysokiej mobilności uzbrojony w niskociśnieniowe gwintowane działo Bofors 90 mm.
Przeciwko piechocie używa on dwóch KM-ów Browninga. W strzelaniu z armaty pomaga laserowy dalmierz, noktowizor i skomputeryzowany system kierowania ognia. Wysoką sprawność terenową zapewnia odpowiedni stosunek mocy do masy, niski nacisk na podłoże i szerokie gąsienice. Czołg posiada zdolności amfibijne, śmigła z tyłu zwiększają prędkość pływania, a ekrany blokują dostęp wody do silnika i kabiny. Stridsvagn M42 i 74. Średni czołg z okresu II wojny światowej wyposażony w działo kaliber 75 mm. Opracowany został w zakładach AB Landsverk. W momencie rozwoju elektromagnetyczną przekładnię zastąpiono hydrauliczną, co poprawiło eksploatację. Nie zmienia to faktu, że konstrukcja szybko się zestarzała, a Szwedzi zakupili czołgi Centurion. Dlatego stworzono szeroką modernizację oznaczoną Stridsvagn 74. Umieszczono w nim nowe gąsienice, napęd, przekładnię, ulepszono podwozie i zainstalowano nową wieżę, która stała się cechą charakterystyczną tego pojazdu i główną wadą. Spowodowała ona, że sylwetka czołgu była dosyć wysoka, co ułatwia wykrycie i możliwość trafienia przez wroga, a także wyżej umieszczony był środek ciężkości, co pogarszało stabilność jazdy i strzelanie. SAAB-Scania SBA111. Lekka ciężarówka z lat 70., która służyła w szwedzkiej marynarce i siłach powietrznych. Posiada ładowność 4,5 ton i jest zdolna holować przyczepy i działa do masy 6 ton. Zależnie od wariantu auta wyposażono w dźwigi hydrauliczne czy schron dla załogi. W standardzie zastosowano wyciągarkę i podgrzewacze silnika, paliwa i akumulatora. Na bazie pojazdu powstał sześciokołowy samochód SBA T111S z turbodoładowanym silnikiem i 90% wspólnych części. Zachęcam wszystkich do oglądania pozostałych moich filmów o wozach bojowych, samolotach, śmigłowcach, okrętach i państwach świata.